Witajcie znowu w domowni. Dzisiaj czas na kolejne Q and A, czyli odcinek, w którym odpowiadam na wasze pytania. I będzie to odcinek wyjątkowy, ponieważ po raz pierwszy będzie w nim gość. A tym gościem jest... A tym gościem jest mój pies Naria. Nie było łatwo zaprosić ją do domowni, ale w końcu po długich negocjacjach się udało. Pewnie zastanowicie się, co pies robi w domowni, ale tak naprawdę powód jest bardzo prosty. Pytaliście się mnie często, jak szukać motywacji do ćwiczeń, jak szukać motywacji do treningów, a tak naprawdę pies, poza tym, że sam w sobie jest bardzo uroczą istotą, to potrafi też być wspaniałym motywatorem, wspaniałym przyjacielem, jeżeli chodzi o nasz trening. O, teraz akurat nie wygląda na zbyt wysportowana, ale wierzcie mi, ona wnosi bardzo dużo do mojego sportowego życia. O co chodzi? Pies w trzech sprawach jest naprawdę bardzo, bardzo wartościowy, jeżeli chodzi o nasz tryb życia. Po pierwsze, pozwala uregulować ten tryb życia. To, że pies jest rodzajem obowiązku, odpowiedzialności, musimy psa regularnie karmić, wprowadzać, sprawia, że i nasze życie przez to staje się bardziej uregulowane, bardziej uporządkowane i sami znajdujemy na, na to czas. Jak pokazują liczne badania, w momencie, kiedy za-, zaczynamy panować nad jedną z dziedzin naszego życia, kolejne na tym zyskują. I tak właśnie też jest w tym przypadku. W momencie, kiedy rano nie chce nam się zjeść śniadania, wiemy, że musimy zrobić śniadanie psu, sami też je zjemy. I tak naprawdę dzięki temu łatwiej jest nam uporządkować nasze własne życie, dlatego że porządkujemy życie takiego zwierzaka. Druga sprawa to jest to, że pies jest najlepszym, szczególnie pies aktywny, pies biegający, jest najlepszym motywatorem, jeżeli chodzi o trening aerobowy. Możecie mi wierzyć, że w momencie, kiedy nawet nie chce się zrobić tego treningu aerobowego, to i tak psa trzeba wyprowadzić, psa trzeba wybiegać i w mo-, w tym momencie zyskujemy na tym i on, i my. A trzeci powód to jest moim zdaniem powód, wydawałoby się najmniej namacalny, a tak naprawdę prawdziwy, prawdziwy i najwspanialszy powód, dla którego się ma psa, jest taki, że w momencie, kiedy bierzemy psa, szczególnie ma to się w przypadku psów ze schroniska, jeżeli bierzecie, ze, bierzecie psa ze schroniska, to w tym momencie dajecie tej istocie nowe życie, dajecie tej, życie, tej, tej istocie radość i ta radość do was wraca, daje wam nową motywację, daje wam pozytywną energię i po prostu sprawia, że z większym zapałem do, podchodzicie do wszystkiego, co robicie w życiu. I naprawdę te powody sprawiają, że warto mieć psiaka, także dlatego, że po prostu będzie wam się z nim zdrowiej i lepiej żyło. Jeżeli poważnie myślicie o tym, żeby wziąć psa, pomyślcie o psie ze schroniska. Tam często są bardzo piękne, bardzo mądre, wspaniałe istoty, które przez ludzką bezduszność trafiły tam i boją się, że nie mają szansy na lepsze życie. Dajcie im to życie. Naprawdę warto i wasze życie, i wasza forma też na tym zyska.
O, jak widzicie, Naria lubi nie dawać mi spokoju. Ale czas na odpowiedź na drugie wasze pytanie. Pytanie, które ostatnio zadał Dawid na Facebooku, ale tak naprawdę jest to też częsty problem dla wielu osób, które dopiero układają swój program treningowy. Mianowicie, ile robić powtórzeń w danym ćwiczeniu w serii. Zwykle przy każdym filmiku, w którym opisuję dane ćwiczenie, mówię, ile sugeruję powtórzeń, ale tak naprawdę dobrze jest znać też takie ogólne reguły, ogólne zasady, ile mniej więcej w danych ćwiczeniach powinno się robić powtórzeń. Oczywiście to jest zależne od grupy mięśniowej, zależne od naszego celu treningowego, ale jest jedna taka dość uniwersalna zasada, która pomaga to uporządkować. Ta zasada to jest podział ćwiczeń na ćwiczenia podstawowe i ćwiczenia izolowane. Te pierwsze są to ruchy tak zwane wielostawowe, czyli wszystkie te, gdzie pracuje więcej niż jeden staw. I są to wszelkie przysiady ze sztangą, ze sztangielkami, wszelkie wyciskania na klatkę, na barki, ze sztangą, ze sztangielkami tak samo, wiosłowania w opadzie, podciągania na drążku, wszystkie te duże, złożone ruchy, które są świetne na masę mięśniową, ale także tak naprawdę pomagają lepiej spalić tkankę tłuszczową, ponieważ pracuje więcej włókien mięśniowych, pracuje większa masa mięśniowa i po prostu spalamy więcej kalorii. I w tych ćwiczeniach robimy zwykle mniej powtórzeń w serii. Zwykle jest to około od sześciu do góra dwunastu powtórzeń, chyba że są to serie rozgrzewkowe oczywiście. I staramy się właśnie robić, ćwiczyć z większym ciężarem, mocniej i jest to mniejszy zakres powtórzeń. Dla mnie zwykle jest to od sześciu do dziesięciu powtórzeń w tych seriach zasadniczych. I drugi rodzaj ćwiczeń to ćwiczenia izolowane, czyli wszystkie te, w których izolujemy konkretny mięsień, czy nawet konkretną część mięśnia, jak ma to w przypadku na przykład ruchów unoszenia bocznego, unoszenia przodem, czy unoszenia w opadzie, gdzie pracujemy nad poszczególnymi częściami mięśnia naramiennego. Więc ruchy izolowane są to wszystkie te ruchy, gdzie pracujemy na ogół jednym stawem i po to, żeby wyizolować jaką, jakąś część mięśnia. Są to na przykład, jest to na przykład unoszenie ramion w ten sposób w oparciu o udo, jest to też takie prostowanie ramion, czyli wszystkie te ruchy. Pracuje jeden staw, pracuje trochę mniejsza masa mięśniowa, izolujemy mięsień, pracujemy z mniejszym ciężarem po to, żeby lepiej poczuć pracę mięśnia i siłą rzeczy dobieramy tutaj mniejszy ciężar. Dla mnie i ogólnie polecam Wam, żeby to było zwykle od dziesięciu do piętnastu powtórzeń. No i to jest taka ogólna wskazówka dla Was. Ćwiczenia podstawowe, większy ciężar, mniej ruchów, sześć do dziesięciu ruchów. Ćwiczenia izolowane, robicie więcej ruchów, mniejszy ciężar i to jest około dziesięć do piętnastu powtórzeń. I na sam koniec chciałem się z Wami podzielić jeszcze jedną rzeczą. Otóż wczoraj zarejestrowałem się w akcji zrób to z lenovo kropka p l, gdzie można wygrać trzydzieści tysięcy złotych na realizację własnej pasji. Jak wiecie, kocham trenować, kocham nagrywać domownie I sądzę, że te trzydzieści tysięcy pomoże mi w kupnie lepszego sprzętu zarówno do treningu, jak i do nagrywania filmiku. Więc stwierdziłem, że czemu nie spróbować i zachęcam wszystkich z Was, żebyście zrobili to samo. Rozmawiam z Wami dużo na Facebooku, na YouTubie i widzę, że macie sporo fajnych pasji, robicie świetne rzeczy. Dużo z Was jeździ na rowerze, uprawia inne sporty i na pewno te trzydzieści tysięcy by Wam pomogło, żeby realizować te pasje. Link do akcji macie na dole. Zarejestrujcie się, weźcie udział, moim zdaniem naprawdę warto. Będę trzymał za Was kciuki, a Wy trzymajcie kciuki za mnie. I na dziś to tyle w domowni. Dzięki, że byliście ze mną po raz kolejny. Dzięki, że jesteście, że wspieracie mnie, ponieważ wasze komentarze, wasze pozytywne głosy znaczą dla mnie naprawdę dużo. Zaglądajcie na Facebooka, subskrybujcie domownię, ćwiczcie i widzimy się już za tydzień. Do szybkiego!